Tu Kasia. Dawno mnie nie było, tak, wiem, ale jestem. Wszystko ok. Chciałam Wam pokazać cały szpaler tulipanów, jaki mam. W tym roku są piękne. Odmiany cudowne. Są posadzone między hortensjami i lawendami. Niby każdy potrzebuje innej ziemi, a wszystko tu świetnie gra. Próbowałam zliczyć, ile kupiłam. Wydaje mi się, że około dwustu pięćdziesięciu sztuk. I jeszcze pokażę Wam moją piękną magnolię. Jak zwykle, co roku. Drzewo ma brzoza szczepiona i magnolia. Drzewo ma, myślę, jakieś szesnaście lat, może siedemnaście. Jeszcze tu nie mieszkałam, a drzewo już było. To miał być mały krzak. Okazało się wielkim kolosem. Ale jest cudownie. Troszkę przymarzły czubki, ale wszystko świetnie wygląda. I tu ciąg dalszy tulipanów. Tulipany mam też w skrzyniach na tarasie, z tyłu ogródka. Pięknie. Czy macie jakiś pomysł na mech, który jest w trawie? Mieszkamy naprzeciwko lasu. Może to przez to. Dużo wilgoci jest tutaj, z tej strony domu. O, jeszcze tu są piękne tulipany. Tulipanów wszędzie mam. To taki skalniak. Jeszcze trawa do przycięcia została. I ta tancerka. Piękna. Ja mówię na nią tancerka. To jest szczepione na pniu. I to samo w donicy z taką palemką. Chyba zmarzła w tym roku. Zobaczymy jeszcze za jakiś czas. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki.